Dzisiaj zajmiemy się czymś naprawdę fascynującym. Wejdziemy do świata umysłów, które działają trochę inaczej. I nie, nie chodzi tu tylko o wysokie I Q. Chodzi o sposób przetwarzania świata, o niezwykłą głębię i intensywność, która kryje się w psychice niektórych ludzi. No właśnie, każdy chyba zna kogoś takiego, prawda? Kogoś, kto łapie w locie skomplikowane koncepcje, widzi połączenia, których inni nie dostrzegają, a jego umysł, cóż, zdaje się pracować na okrągło, bez przerwy. To nie jest przypadek. Za tym wszystkim stoi psychologia.
I tu dochodzimy do sedna. Musimy od razu na nowo zdefiniować słowo uzdolnienie. Zapomnijmy na chwilę o testach i wynikach. Mówimy tu o specyficznej konstrukcji psychicznej, o mózgu, który jest okablowany tak, by działać z zupełnie inną głębią i intensywnością.
No dobrze, to wejdźmy w ten świat głębiej. Zacznijmy od tego, co dzieje się w środku. Jak właściwie wygląda ten wewnętrzny krajobraz poznawczy i emocjonalny w tak wyjątkowym umyśle?
Pierwsza oznaka jest absolutnie fundamentalna, bo tu nie chodzi o to, że te umysły pracują szybciej, chociaż często tak jest. Kluczowe jest to, że pracują głębiej, przetwarzają informacje z o wiele większą złożonością.
A jak to wygląda w praktyce? To jest właśnie to wielowymiarowe myślenie. Zdolność do łączenia kropek, których inni nawet nie widzą. Ciągłe pytanie dlaczego, drążenie, szukanie sensu we wszystkim. To dlatego jedna mała myśl potrafi u takich osób rozpalić cały pożar pomysłów. Niesamowita kreatywność.
Ale to nie koniec, bo ta głębia w myśleniu ma swojego bliźniaka, głębię emocjonalną. Uzdolniony umysł to też można powiedzieć uzdolnione serce. Radość jest bardziej euforyczna, smutek głębszy, a gniew bardziej intensywny. Wszystko jest po prostu mocniej.
I to jest, no właśnie, taka moneta o dwóch stronach. Z jednej strony ta intensywność to dar. Daje niesamowitą empatię, zdolność do przeżywania wielkiej radości. Ale z drugiej to też ogromny ciężar, ryzyko bycia przytłoczonym przez emocje i to poczucie osamotnienia, gdy nikt inny nie czuje tak mocno.
Okej, zobaczmy teraz, jak te wewnętrzne cechy przekładają się na to, co widać na zewnątrz. Bo wiecie, to nie jest coś, co można tak po prostu schować. To widać w działaniu, w motywacjach. Trzecia oznaka. Te osoby po prostu muszą kwestionować wszystko. To jest wrodzona potrzeba, żeby zajrzeć pod powierzchnię. Zwykłe, proste odpowiedzi im nie wystarczają. Muszą zrozumieć, co leży u samych podstaw, dlaczego świat działa tak, a nie inaczej. I ten proces, on może wyglądać z boku na, no nie wiem, bunt albo czepialstwo.
Ale w rzeczywistości to jest ich główny mechanizm uczenia się. Tak właśnie budują swoje rozumienie świata, drążąc, pytając i dochodząc do głębszego sensu. A teraz coś, co może być prawdziwym wyzwaniem. Czwarta oznaka. Nieustanna walka z perfekcjonizmem. To jest ta wewnętrzna presja, ten głos, który mówi, że trzeba sprostać niewiarygodnie wysokim standardom, że trzeba być najlepszą wersją siebie, zawsze.
I ten cytat, no cóż, trafia w samo sedno. Bo kiedy nie udaje im się sprostać tym własnym, często nierealistycznym standardom, włącza się wewnętrzny krytyk i on potrafi być naprawdę bezlitosny.
Więc znowu mamy do czynienia z tym samym mechanizmem, z tym mieczem obosiecznym. Z jednej strony perfekcjonizm to potężny silnik napędowy, pcha do przodu, prowadzi do wielkich rzeczy, ale z drugiej może być prostą drogą do totalnego wyczerpania i wypalenia.
Dobra, mamy już świat wewnętrzny i motywację. Ale jak to wszystko wpływa na relacje z innymi ludźmi, na życie w społeczeństwie? To teraz skupmy się właśnie na tym, na konsekwencjach społecznych.
I tu dochodzimy do czegoś, co jest naprawdę częstym i, no cóż, bolesnym doświadczeniem. Poczucie bycia outsiderem, bycia niezrozumianym. I to nie dlatego, że te osoby nie chcą się dopasować. Po prostu ich sposób myślenia, odczuwania i widzenia świata jest fundamentalnie inny. A skąd bierze się to poczucie izolacji? Ano właśnie z tego pragnienia głębi. Większość rozmów toczy się na powierzchni, a takie osoby łakną prawdziwego, głębokiego połączenia. To trochę tak, jakby nadawały na zupełnie innej częstotliwości radiowej niż reszta świata. I na koniec cecha numer sześć, coś, co jest chyba znakiem rozpoznawczym, umysł, który nigdy, ale to nigdy się nie wyłącza. To jest niemożność wciśnięcia przycisku off. Nawet podczas próby relaksu ten mózg jest w ciągłym ruchu.
I co taki umysł robi bez przerwy? No właśnie to. Analizuje przeszłość, planuje przyszłe scenariusze, wyobraża sobie nowe światy, łączy ze sobą pozornie odległe idee. To stan, który jest z jednej strony niezwykle ekscytujący, ale z drugiej potwornie męczący.
Okej, spróbujmy to wszystko zebrać w całość. Spróbujmy uchwycić pełny obraz tego, co to właściwie znaczy mieć tak skonstruowany umysł. Bo to jest opowieść, która ma swoje światła i cienie.
I to jest chyba najważniejsze, co warto zapamiętać. Tu naprawdę nie chodzi o jakieś oceny w szkole czy o talent do czegoś konkretnego. Uzdolnienie w tym sensie to po prostu całościowy sposób bycia. To unikalny filtr, przez który dana osoba postrzega całą rzeczywistość.
Zobaczmy. Każda z tych niesamowitych cech to jednocześnie dar i, i ciężar.
Głębokie myślenie daje kreatywność, ale grozi wyczerpaniem. Intensywne emocje budują więzi, ale mogą prowadzić do samotności. A wysokie standardy napędzają sukces, ale niosą ryzyko wypalenia. Kluczem jest zrozumienie tej równowagi.
Zostawmy to z takim pytaniem na koniec, które naprawdę daje do myślenia. Bo jeśli te opisy brzmią znajomo, czy to w odniesieniu do siebie, czy kogoś bliskiego, co to tak naprawdę mówi o unikalnym okablowaniu tego umysłu? To nie jest żadna etykietka, to raczej zaproszenie do głębszego zrozumienia, zarówno siebie, jak i ludzi wokół nas.